Witam was wszystkich bardzo serdecznie w 13 odcinku serii Top 5 Tygodnia. Czy on był taki bardzo pechowy dla naszych uczestników, to już się przekonałem za chwilę i chciałem was też zaprosić przy okazji na naszą grupę na Facebooku, na której niedługo odbędzie się konkurs, link oczywiście macie w opisie. I nie będę zbyt dużo przedłużać, więc do zobaczenia na sam koniec.
No właśnie tym oto sposobem nie ma odwrotu. Redline! Redline! Field tested. Nie.
47. Please. Jeszcze zamarzę bardziej. Już wyślę kontrakt. I zobaczmy. Jeśli byłby ten akacz, to bym zarobił. A jest akacz! Mglisty front! Bardzo super! Zobaczmy, jaki to jest stan. Lekko używana.
No inny ten podpis niż normalnie, ale no. Dobra, nieważne, gadam od rzeczy, więc lecimy. Proszę, 40% mamy na to, na co liczę i miejmy nadzieję, że tutaj się pojawi AK. Gaben, proszę cię. Daj mi tym razem to, o co proszę. I uwaga, dostajemy, słuchajcie, dzisiaj M41 StatTrak Cyrex, what? Na to było 10%. Na to było 10% ludzi i fabrycznie nowa i to może kosztować... Nie sprawdzałem nawet, ile to kosztuje, bo... Słuchajcie, wybaczcie brak profesjonalizmu w tym momencie, aczkolwiek sprawdzę teraz dopiero na odcinku.
Mamy kontrakt i teraz już nie ma odwrotu, ludzie. 10 skinów wpakuje się właśnie do kontraktu, jest podpis, jest zamalowane pole i musi być AK od Według Akwamaryny albo AWP Hyper Beast oczywiście, StatTrak Factory New. Trzymajmy wszyscy kciuki, zostawcie lajka. Jest, jest, tak, tak, fucking! Ludzie, jeżeli to jest Factory New, to ja jestem zarobiony w hajsie w tym momencie. Ale coś czuję, że to nie jest Factory New. Ale nieważne, kontrakt, to jest na bank lekko używane albo Factory New, bo wszystkie skiny były lekko używane albo faktorki w kontrakcie, więc nie ma bata, żeby to było jakieś przetestowane. Zostawiacie lajka w tym momencie, wszyscy zostawiacie lajka w tym momencie, bo ten kontrakt wreszcie mi wyszedł. I I to jest lekko używane, to jest lekko używane.
Dziękuję Ci gorąco za obejrzenie tego filmu. Jeśli Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, żeby być na bieżąco. Także przypominam jeszcze raz, żeby wbijać na grupę na Facebooku, której się niedługo będzie konkurs. Oraz tutaj gdzieś prawie na górze masz okienko, które wbijaj, bo wczorajszy odcinek Sekulistów wyszedł epicko, nie możesz go przegapić. Cześć!